Cześć, witajcie w nowym vlogu. Dzisiaj mamy piątek, piętnastego marca i coś wam pokażę. Zobaczcie, co mamy już na swojej działce. Kamperek od teścia. Słuchajcie, udało się naprawić ten bojler. Yy, okazało się, że ta taka jakby świeca jonizowana chyba, ona yy, była yy, troszeczkę uszkodzona, która po prostu była troszkę oddalona od palnika, no i powodowało to, że, yy, że szła informacja na sterownik, że się nie pali, chociaż się paliło, no i wyrzucało, bojler się wyłączał. Teraz jest ok, działa, więc, więc cieszymy się bardzo. Plan był taki, żeby te wszystkie rzeczy, które są w kamperze i które są w teściu, wrzucić do, do garażu, no bo tylko tam jest w sumie miejsce, tylko tam jest przestrzeń, żeby to przechować na czas, kiedy nas nie będzie. No ale chciałem też z drugiej strony samochód zapakować do garażu na czas, kiedy właśnie będziemy jeździć po Paryżu, po Francji. Słucham, Michałku.
Ja chciałem powiedzieć popłynąć.
No to bierz hulajnogę, załóż sobie tutaj o kask dla bezpieczeństwa i sobie troszeczkę pojeździ. No, a no ale, ale samochodem nie wjadę raczej. Po prostu go umyję, pojadę na myjkę i go zostawię pod chmurką, a wszystkie rzeczy z kampera wrócimy do garażu. No bo wiecie, fajnie jest mieć takie swoje rzeczy, które to potrzebujesz w taką dłuższą podróż i fajnie sobie tak zagospodarować tą przestrzeń, której nie ma dużo w, kam- w kamperze, żeby ona odpowiadała tobie, więc takie rzeczy będziemy robić. Właśnie zaraz utworzę, o, ten luk, czyli ten taki jakby to bagażnik, gdzie jest najwięcej rzeczy i też najwięcej rzeczy można upchnąć, więc go totalnie wyczyszczę. Yy, później zabierzemy się za środek, to jest zamknięte, będę musiał otworzyć. Yy, zabierzemy się za środek. To jest otwarte? Otwarte. I oczyścimy wszystko, yy, co jest w środku. Mam na myśli, oczyścimy wszystko, mam na myśli półki, które, się, które są w środku. No dobra, ja zaraz otworzę garaż i te wszystkie rzeczy poprzenoszę. No bo nie ma innego wyjścia. No muszę to wszystko pochować tutaj do, do garażu z kampera. Idę otworzyć garaż. O, i tutaj stoi już kamper. Całkiem blisko garażu, tak swoją drogą. Co, Michałku, tutaj jestem. Gdzie jesteś? Tutaj jesteś. Dobra, super. No, yy, trochę przesadziłem, aż tak dużo miejsca nie mam w garażu, no ale na pewno więcej niż w domku.
Czemu ci światło?
Yy, włączyłem światło, bo będziemy teraz rozpakowywać samochód, ten duży biały, i rzeczy wszystkie przeniesiemy tutaj i będą tak sobie leżały aż do naszego powrotu. Zgoda, Michaś?
Tak.
Dobra. No, także sobie będę musiał jakoś zrobić porządek z, z rowerem. Rower sobie może tam przeniosę. Z tym wózkiem, gdzie są rzeczy zimowe, narciarskie, też odjadę.
Eee, no, Mateusz się już ubiera, zaraz przyjdzie i nam pomoże. Michałku, pomożesz nam kampera rozpakować?
Tak.
A później pomożesz nam kampera zaparkować?
No.
No dobra. To lecimy. A ja teraz podłączę kampera pod y, sieć, pod zasilanie tutaj w domu. Tutaj o, się podłącza takim, taką siłą. Y, tu mam przejściówkę, zaraz będę musiał wziąć klucz, żeby otworzyć i wyjąć tą przejściówkę. No i pod prąd tam podłączę y, takim pomarańczowym, długim przewodem, żeby mieć prąd y, w środku, no i żeby po prostu nie zużywać akumulatorów. Jestem w środku w samochodzie. Podpiąłem, jak widać, e, samochód do sieci domowej, więc mamy światełko. Czy w ogóle tutaj jest światełko, tylko że nie chciałbym korzystać z akumulatorów teraz przed wyjazdem. E, może włączę sobie farelkę też z prądu, bo mam prąd już, więc nie ma problemu. Chociaż w sumie mógłbym też włączyć ogrzewanie gazowe z piecyka, no ale tego na razie nie zrobię. Zobaczcie, tyle rzeczy jest od naszych dziadków, więc to wszystko będziemy musieli dać do garażu. Do tego dochodzą te wszystkie półeczki, te wszystkie szafki tutaj. O, to musimy też opróżnić, to wszystko. Eee, no teraz ciemno, więc za bardzo nie widać, ale łazienka, którą też musimy, no słaby, słabo tu widać, więc pewnie jutro coś, coś nagramy. No ale generalnie chcemy sobie, o, to wszystko takie rzeczy chcemy sobie jeszcze raz przepakować, te wszystkie koce, ręczniki. Dobrałem się do tego bagażnika. Stawia się go w ten sposób, o, trzeba go otworzyć. No i tutaj są te wszystkie klamory, które, to jest łóżko w ogóle, na którym spać będziemy. Drugie z góry. No ale tutaj mamy cały ten taki właśnie e, e, miejsce na takie różne klamory, więc chcemy to oczyścić, no i tylko dać sobie te rzeczy, które my potrzebujemy, jak już o tym też mówiłem. No więc za to się zabieram. E, no i dzisiaj będę chyba kończyć, w sensie nie pracę, tylko kończyć będę nagrywanie, bo po pierwsze mam sobie telefon, słabą kamerę, a po drugie robi się już ciemno. Jeszcze nagramy na chwilkę, tu jest Mateuszek. Przywitaj się, Mateuszku.
Cześć. Patrzcie, co zrobiliśmy.
Tak, taką bazę sobie zrobili chłopaki. To jest taka folia stretchowa ta, stretch po prostu. No zaraz naprawię to, Mateuszku.
A.
E, udało mi się tyle, no nic nie widać, ale trochę tego bagażnika opróżniłem. Przyniosłem do garażu. O, tu Michałek schodzi. Michałku, umiesz zejść? Jak tam wszedłeś? Mati, pomóż mu, dobra?
Nie, ja sam.
Także chłopaki są w środku, bawią się. W środku farelkę podłączyłem, także mają ciepło. Teraz mamy ogrzewanie na prąd.
No chodź.
<laughs> Światło się pali, więc mają nam tam fajnie i przyjemnie. Mamy sobotę, godzina dziewiąta. Zrobię tylko porządek z samochodami. Wyjadę tymi samochodami i będziemy się zabierać znowu za opróżnienie kampera.
Włączam hulajnogą.
Justynka jest w domu, więc pomoże mi. A Michałek sprząta. No, muszę wyjechać, zanim nam auta porysują. No.
Tak, także kupiłem sobie te dwie skrzynki w Dino. A czy nie, w twoim markecie. Jedna skrzyneczka kosztuje trzy złote. No i plus jeszcze wziąłem takie dwa zapachy. Jeden do kampera, to jest zapach, ale też odś- znaczy odświeżacz i pochłaniacz wilgoci. Jeden do kampera, drugi sobie damy do łazienki do domku. No ale skrzynie są, także wszystkie różne rzeczy, które są teraz w kamperze, jakieś takie, nie wiem, przyprawy, nie przyprawy, które tam są, zapakujemy tutaj i tutaj i wyniesiemy do garażu. A kupiłem tutaj. Nie w Dino, a w twojej markecie. Ja już wróciłem ze skrzynkami. Mamy dwie skrzynki. Justynka jakiś pojemnik znalazła. Trzeci, także mamy też jakieś... O, to jest ten. To jest ten pojemnik taki przezroczysty, gdzie chowamy różne właśnie takie klamoty, których chcemy się pozbyć z kampera. Ale to jest Justka jest w akcji teraz. O, tutaj wszystko jak czysto. Wczoraj było tutaj mnóstwo rzeczy. No tylko też wczoraj było ciemno i za bardzo nie widzieliśmy, jak w tym kamperze jest. Teraz wiemy wszystko i widzimy wszystko. No dobra, tyle mamy miejsca w kamperze.
Nie no, mamy dużo szafek, zobaczcie, tu są puste szafki. Bo tutaj jest kwestia tego, że ja wszystko z, y, tu zmniejszyłam dużo.
Tu gdzie jest boiler.
Tutaj też są puste szafki.
Okej. No jeszcze u góry pewnie ja tam pociągam, zobaczymy co tam jest. Eee, jeszcze tam mamy szafki i też tam u góry zobaczę.
Puste, tu są puste. Tutaj są szuflady przejrzane, także te szuflady zostają.
No dobra. Okej, to ja będę coś nosił. Czy ja już mogę wziąć te talerze, tak?
Tak, to możesz całe wziąć, to możesz...
Dobra, to zabieram. Teraz pompuję dzieciakom takie poduszki za głowę. Chciał Mateusz, teraz chce, chce Michał, także muszę jeszcze jedną wziąć i napompować.
Nie ma jej.
Czekaj, czekaj, jest jeszcze jest. Dobrze, Michałku, zaraz ci dam. Pompuję teraz dla Michasia. Dobra. Pompujemy. Michasiowi też napompowałem tą poduszkę i widzę, że walczy z tym. Czekaj, tak ci założę. Trzymaj sobie tą czapkę, Michaś, to jest twoje, ja ci to założę. Ale trzymaj, złap czapkę. Nie bij poduszki, bo ją to boli. Założę mu ją. Idziemy dalej sprzątać. Wróciłem po drugą skrzynkę. O Boże, ile tego jest. No dobra, czyli to zostaje.
Ja, ja nie wiem, po co było tyle misek w kamperze, ale...
To bierzemy, bo to są fajne. To są chyba trzy miski, albo cztery w jednym.
Dobra.
Taki fajny zestaw. A to damy do garażu.
Jedne miski, jedna patelnia, jak w domu.
No i... O, mamy kubeczki.
W domu też mamy jedną patelnię.
A, z Turcji. Krystal Hotel, super. One są fajne, bo one są plastikowe. One tu wyglądają jak e, ze szkła. Ale to jest plastik, super. I nie trzaskają tak. Tu były wczoraj kieliszki jeszcze.
Mamy, wiecie co mamy fajnego?
Justka zabrała je. Dobrze.
Bialetti mamy... Yy, zaparzacz do kawy, jak to się nazywa? Tutaj wsypujemy kawę mieloną i pod wciśnieniem on się tam...
Zaparzacz do kawy włoski? No, czyli taki włoski zaparzacz do kawy.
Yy, tak, tylko że wiecie jaki jest minus? Że trzeba go trzymać ręką, bo się urwała rączka.
Co mały? No to jest minus. Rzeczywiście. No to jest minus. Nie możemy tego do plusa zaliczyć.
Dobra, i teraz tak.
Dobra, sprzątamy.
Czy my będziemy gotować na parze?
Zdrowo, ale nie.
Czy my w domu gotowaliśmy na parze?
Nie, do garażu.
Kiedykolwiek przez dziesięć lat.
Do garażu. To już się bawi, położył się. Położył sobie pod plec taką, o, stretch, folię stretchową. Właśnie tą poduszkę za głowę, taką do samochodu.
Tata mi własny
I Michaś kładzie się koło niego, tylko Michaś, ty leżysz na samym betonie, a choć w sumie Maty też leży na samym betonie.
Jak to?
Dobra, wstawajcie. O, tak to wyglądało.
A ja? A ja?
No połóż. A jeśli teraz Michaś położy, Mateuszu? No spróbuj, Michałku, połóż się.
No?
Zobaczymy teraz, jak Michał się położy. No.
No masz, połóż się.
Główkę na poduszkę, prawda? No połóż główkę na, na poduszkę.
Idę Michał jeszcze coś przynieść.
No połóż teraz główkę. <laughs> Michał też leży. Ale opalacie się plażing normalnie w marcu, nie? W Polsce. To by pomyślał. A tutaj Mateuszek z Michasiem bawią się w wykopaliska. I już podobno coś odkryli, ale jeszcze nie wiem co.
Tutaj.
To jest ich, to jest ich teren. O, i na tym terenie prowadzą wykopaliska. A ja wziąłem Cillit Bang. Zabija dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent bakterii. No i to będzie mi służyło do czyszczenia łazienki. Idę. Łazienkę też opróżniliśmy już, także o, tutaj sobie to odłożę. Otworzę sobie łazienkę. O, tutaj półki mam czyste. No i tutaj, bo taka pleśń się robi, bo on stał całą zimę. Więc trzeba, trzeba tutaj wszystko przelecieć tym cifem. O. To jest mój zestaw na dzisiaj. <laughs> O nie, tak właśnie teraz nagrywam, jak włączyłaś klimaty francuskie.
Tam? Do sprzątania.
W tle muzyczka francuska.
Takie
Trochę spoko.
średnio romantyczne piosenki do, do szorowania kuchni.
Słuchajcie, my, my sprzątamy tego kampera nie dlatego, że on jest zasyfiały, albo jest, nie wiem, brudny, albo na przykład, że jest zaniedbany, bo jest bardzo zadbany. Tylko chodzi o to, że on stał całą zimę i praktycznie pół lata yy, pod domem u dziadków, więc no, trzeba go wysprzątać, bo działa woda, wszystko działa, woda jest ciepła, wszystkie sprawne są urządzenia, więc tutaj jakby jest super, nie ma się do czego przyczepić.
No, zakurzone, no tak jak mieszkanie byśmy mieli. Ale działa woda, patrz.
No a ja sprzątam łazienkę, no bo trzeba to po prostu odkazić, no bo stał bardzo długo przed domem. Już pachnie chlorem, więc pachnie czystością. A przed nami drugi utwór. No i w takich klimatach sobie sprzątamy. La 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 la.
Każdy sprząta sobota, dzień mopania.
<laughs> Dokładnie.
<laughs>
A ja teraz sobie zmierzę dywanik tam. To jest dywanik, który był w kamperze. My go nie wyrzucamy, bo to nie jest nasz dywanik, ale chcemy dzisiaj podjechać do Castoramy i kupić taki nowy, czysty po prostu, bo to jest bardzo brudny. Tylko zmierzę go, jaki on jest długi. Tu jest już przez dziadka docięte, więc my też tak pewnie zrobimy, ale no kupimy, bo jest bardzo brudny, no widać. Więc zmierzymy go zaraz i zobaczymy. Mati, pomożesz mi zmierzyć?
No.
To dawaj, trzymaj, chodź. Chłopaki mi pomogą.
I tak mam tutaj te narzędzia.
Dobra, chodź. Złap to, patrz. Tą końcówkę złap. Tu przyłóż, a ja pociągnę. Zobaczymy, jaki jest długi ten dywan. Zobaczymy.
On ma dwa czterdzieści, Justynka. Dobra.
A ile to dwa czterdzieści?
dwa metry i czterdzieści centymetrów.
Dobra, a na szerokość osiemdziesiątka?
No czekaj.
To jest chyba węższe.
Puść, Mati.
sześćdziesiątka?
Puść pomału. No, puść. I teraz tu złap. Dobra, przyłożę. A na szerokość, na, na długość ma dwa czterdzieści, a na szerokość sześćdziesiąt.
sześćdziesiątka by wystarczyła, bo to wtedy nie trzeba by było go docin-, docinać tak.
No. No ten ma akurat sześćdziesiąt dwa, ale sześćdziesiąt spoko. No sześćdziesiąt jeden, ale sześćdziesiąt nam wystarczy. Dziękuję, Mateusz.
Nie ma za co.
Po całym dniu mamy kampera już rozpakowanego i teraz pakujemy rzeczy nasze, które będą z nami jechać do, do Francji. Tu jeszcze byliśmy po prowiant, także cały bagażnik samochodu jest e, zarąbany. E, jakiś tam, o, nawet zgasł teraz ten. Nie wiem, może jakoś go aktywuję, otworzę drzwi. O, się łączyło. Jakieś napoje, jajka oczywiście, jakiś tam test, chleb to, tostowy, Pringlesy, jakieś tam wafle ryżowe, mamy, yy, mamy też buciki, jakieś tam nowe ciuszki na podróż, także wszystko już mamy i nosimy to wszystko do, do kampera. Ja muszę otworzyć sobie ten bagażnik i do tego bagażnika wrzucę właśnie takie rzeczy najcięższe, typu właśnie woda mineralna, no i tu jeszcze jest mleko, nie? No a pokażę wam, jak to wygląda teraz tutaj. Całe wejście jest zawalone tymi wszystkimi prowiantami. O, tutaj wszystko jest zawalone. Słabo widać, bo jest ciemno, ale już jesteśmy pod koniec dnia.
Hej!
Ogarniemy to i uciekamy spać.
Przyniesiesz mi ładowarkę do komputera?
Ładowarkę do komputera? No po co ci tutaj?
Może być gdzieś w samochodzie.
A no po co ci ładowarka do komputera tutaj?
Albo dobra, albo przynieś swój komputer, bo jeżeli ja nie znajdę ładowarki, to...
No dobra, no postaram się poszukać, ale najpierw ten, te rzeczy poprzenoszę. Nie strzelaj we mnie!
Ale coś moja broń.
Dobra. A ja wam jeszcze pokażę, co Justynka zamówiła do kampera. E, taki przewód na chyba takie wszystkie bardziej popularne e, gniazda do telefonów, czy tam, nie wiem, do jakichś słuchawek, żeby je naładować. Jest takie coś. Kupiliśmy sobie e, taką latarkę. Drugą też kupiliśmy czarną, trochę lepszą, ale już jest w kamperze. Kupiliśmy uchwyt na telefon. Tutaj wpinamy sobie do tej kratki, gdzie jest nadmuch w samochodzie. No i tu jest magnes. Przykleja się to do telefonu, na budowę telefonu z tyłu i tu się pyk dopina.
Włącz mi węża.
To ci włączyć?
Włączysz mi węża.
Węża ci włączyć?
Węża, no.
Poczekajcie, włączę Michasiowi węża. Znalazł gdzieś ten stary aparat. Eee, poczekaj. Gdzie są gry? Na dole są chyba gry, poczekajcie. W prawo. I pyk.
Na dół, a i chyba tak. Poczekaj, Michał. A tutaj trzeba chyba pyk. Jest snake. I, łączę, i łączyłem Michasiowi węża. A tu jeszcze Justynka sobie zamówiła takie słuchawki, bo Justyna bardzo dużo pływa, bardzo często chodzi na basen. Też z Chin. To, to jest generalnie wszystko chyba z AliExpress, czy tam z Allegro, z, z Allegro pewnie ma mm, z Chin. Jakiś pewnie typek zamawia. No i to są takie słuchawki do uszu, yy, które można założyć, słuchać muzyki i pływać w basenie. Mają tutaj jakąś swoją pamięć wewnętrzną, albo jest wejście na kartę S D, tego jeszcze nie wiem. I tam można sobie wgrać jakiegoś e-booka albo jakąś M P trzy. Poka- poczekaj, a Michałku, wiesz co, bo się wyłączył aparat, trzeba go naładować, ale tu się dobrze składa, bo mamy kabelek na wszystkie wejścia. Myślę, że do tego też będzie pasował. No, a ja zaraz idę jeszcze do Justynki, do, do kampera, bo ona tam rozkłada cały prowiant, który dzisiaj kupiliśmy w Carrefourze.